Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Sikorski bezlitośnie atakuje prezydenta Nawrockiego. Pucz u Hołowni. Wściekła walka o władzę w partii. Żurek stawia ultimatum prezydentowi Nawrockiemu. Tusk ucieka na narty, gdy Polska walczy w Davos. Szejna ukrył luksusowy majątek. Prokuratura wchodzi do akcji. Znamy najnowszy sondaż. Tusk liderem, ale koalicja upada. Nawrocki miażdży światowe elity prosto w oczy. Siłowy szturm na K R S. Pawełczyk-Woicka ostrzega przed atakiem na Sąd Najwyższy. Rząd funduje kobietom piekło. Porody na sorach stają się faktem. Obsesja Trumpa przeraża Europę. Norwegia wydaje pilne ostrzeżenie. Masakra na torach w Hiszpanii. Czarna seria zabija pasażerów. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Ostra walka o Davos. Sikorski kontra prezydent. Gorący spór na szczytach władzy rozgrzewa polską opinię publiczną po powrocie Karola Nawrockiego ze Światowego Forum Ekonomicznego w Davos. Wszystko zaczęło się od ostrego wpisu szefa dyplomacji, Radosława Sikorskiego, który uderzył prosto w prezydenta, twierdząc, że to dzięki działaniom rządu głowa państwa uniknęła wizerunkowej wpadki bez strat w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Minister podkreślił, że Polska powinna w sprawach zagranicznych grać do jednej bramki, sugerując, że prezydent nie docenia wsparcia ze strony gabinetu Donalda Tuska. Na reakcję strony prezydenckiej nie trzeba było długo czekać, a odpowiedź była wyjątkowo cięta. Marcin Przydacz, szef Biura Polityki Międzynarodowej, zadrwił z aktywności Sikorskiego, pisząc ironicznie: o, jednak pan istnieje. Przydacz wypomniał ministrowi, że ani on, ani jego resort nie wykazywali się taką mądrością i energią wtedy, gdy prezydent wypracowywał kluczowe dla kraju decyzje. Całe zamieszanie dotyczy udziału Karola Nawrockiego w inauguracji Rady Pokoju przez Donalda Trumpa. Choć prezydent był obecny na uroczystości z udziałem przedstawicieli dziewiętnastu państw, Polska formalnie nie przystąpiła do organizacji, co Nawrocki tłumaczył koniecznością zachowania procedur konstytucyjnych. Tymczasem premier Donald Tusk przekonuje w sieci, że to stały kontakt między rządem a prezydentem przyniósł dobre efekty, a bezpieczeństwo kraju wymaga ścisłej współpracy opartej na zasadach konstytucji. Czy to początek nowej wojny na górze o politykę zagraniczną? Pucz w partii Hołowni. To nie serial, to walka o władzę. Szymon Hołownia przerywa milczenie i w ostrych słowach dyscyplinuje swoich partyjnych kolegów, porównując obecną sytuację w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt do szlacheckiego sejmiku z osiemnastego wieku lub popularnego serialu o tytule tysiąc sześćset siedemdziesiąt.
Lider ugrupowania wprost mówi o próbie puczu i ostrzega, że wewnętrzne walki frakcyjne zagrażają nie tylko stabilności koalicji, ale i bezpieczeństwu całej Rzeczypospolitej. Punktem zapalnym stał się konflikt wokół Aleksandry Leo, która pod nieobecność szefa klubu miała bezprawnie forsować wybór dziewięciu osób do Rady Krajowej. Poseł Adam Luboński nazwał te działania tańczeniem na nieszczęściu przewodniczącego Pawła Śliza, który w tym czasie przebywał na pogrzebie członka rodziny. Hołownia podkreśla, że to on osobiście wskazywał liderów na listy wyborcze i stanowiska rządowe, dlatego teraz mówi stanowcze stop agresji i nienawiści rozbijającej ruch na dwa obozy. Choć polityk planował ustąpić miejsca innym, efekt okazał się tragiczny, zamieniając partię w brazylijską telenowelę. Lider przypomina, że los rządu zależy od zaledwie trzynastu posłów, więc każda niestabilność w jego formacji to realny problem dla kraju. W kuluarach coraz głośniej mówi się o powrocie taty do pełnego sterowania partią, co sam Hołownia komentuje tajemniczo, sugerując, że być może musi teraz stać się dla swoich działaczy zarówno ojcem, jak i matką. Czas na opamiętanie mija z końcem stycznia, a stawką jest przetrwanie projektu, który miał być nową jakością, a dziś walczy z chaosem. Wojna o sądy. Żurek stawia ultimatum prezydentowi. Minister Waldemar Żurek idzie na czołowe zderzenie z Pałacem Prezydenckim w sprawie tak zwanych ustaw praworządnościowych. Polityk jasno zadeklarował w mediach, że nie zamierza odbywać żadnych tajemnych spotkań z prezydentem Karolem Nawrockim, podkreślając swoją bezwzględną lojalność wobec premiera Donalda Tuska. Choć minister deklaruje gotowość do merytorycznego tłumaczenia swoich racji, zaznacza, że pierwszy krok musi należeć do głowy państwa. Kością niezgody jest projekt ustawy, który zakłada pozbawienie możliwości wykonywania zawodu sędziów powołanych po dwa tysiące osiemnastym roku. Przewodnicząca Krajowej Rady Sądownictwa, sędzia Dagmara Pawełczyk-Woicka, alarmuje, że takie przepisy wywołają niebywały chaos, doprowadzą do podważania tysięcy wyroków i opierają się na założeniach rodem z czasów Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Waldemar Żurek odpiera te zarzuty, argumentując, że obywatele błyskawicznie edukują się konstytucyjnie i rozumieją potrzebę zmian, a brak podpisu prezydenta obciąży wyłącznie jego konto. Atmosferę dodatkowo podgrzały ostatnie działania prokuratury, która w policyjnej asyście wkroczyła do siedziby Krajowej Rady Sądownictwa w poszukiwaniu akt dyscyplinarnych. Minister broni tej operacji, twierdząc, że nikt nie może stać ponad prawem, nawet jeśli zasłania się konstytucyjnym organem. W tle politycznego sporu pojawiają się też ostre złośliwości. Żurek nazywa swoje wcześniejsze słowa o przewożeniu polityków w bagażnikach jedynie figurą retoryczną, odpowiadając cynicznie na krytykę ze strony byłego prezydenta Andrzeja Dudy. Czy rząd zdecyduje się na plan B i spróbuje przeforsować zmiany z pominięciem głowy państwa? Taki scenariusz to prosta droga do potężnego kryzysu ustrojowego. Narty w Dolomitach kontra wielka polityka. Gdzie jest Donald Tusk? Podczas gdy prezydent Karol Nawrocki reprezentuje nasz kraj na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, premier Donald Tusk postawił na zimowy wypoczynek we włoskich Dolomitach. Szef rządu, zamiast uczestniczyć w kluczowych debatach gospodarczych, szusuje na alpejskich stokach w towarzystwie rodziny oraz funkcjonariuszy Służby Ochrony Państwa.
Kulisy tego wyjazdu, w tym jadłospis premiera obejmujący jajka z serem z Mołdini czy pieczone naki z dyni, szczegółowo opisują media, przedstawiając wizerunek polityka jako troskliwego dziadka obierającego jabłka dla wnuczek. Jednak sielankowy obraz przerywają komentarze opozycji i internautów, którzy wytykają premierowi nieobecność w kraju w momencie, gdy ważą się losy umowy Mercosur czy trwają spory wokół Krajowej Rady Sądownictwa. Krytycy, w tym posłowie Olga Semeniuk-Patkowska i Jacek Ozdoba, nie szczędzą złośliwości, nazywając Tuska niereformowalnym leniem, który znika z Polski zawsze wtedy, gdy dzieją się rzeczy istotne. Sam zainteresowany próbuje studzić emocje za pomocą mediów społecznościowych, publikując wpisy o wzroście produkcji przemysłowej o siedem i trzy dziesiąte procent oraz zapewniając o stałym kontakcie z prezydentem. Prawdziwym wyzwaniem logistycznym może okazać się jednak zapowiedziana obecność premiera na wieczornym szczycie Rady Europejskiej w Brukseli. Komentatorzy zastanawiają się, czy rządowy samolot będzie musiał lecieć po wypoczywającego we Włoszech polityka, by przetransportować go na unijne obrady dotyczące Grenlandii i relacji transatlantyckich. Czy w obliczu tak ważnych wydarzeń na świecie narty w Dolomitach to odpowiedni kierunek dla szefa polskiego rządu? Afera zegarkowa w Lewicy. Szejna pod lupą prokuratury. W klubie parlamentarnym Lewicy zawrzało po kontrowersjach związanych z luksusowym zegarkiem posła Andrzeja Szejny. Sprawa nabrała tempa, gdy polityk w rozmowie z telewizją W Polsce dwadzieścia cztery najpierw potwierdził, że nosi model marki Omega, a po pytaniu o brak wpisu w oświadczeniu majątkowym nagle zmienił zdanie, twierdząc, że to jednak nie jest ten model. Zgodnie z prawem każdy parlamentarzysta musi ujawniać ruchomości o wartości powyżej dziesięciu tysięcy złotych, a zegarki tej klasy zazwyczaj znacznie przekraczają ten próg. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości już rozważają zawiadomienie prokuratury, podkreślając, że obywatele mają prawo znać prawdę o majątkach osób sprawujących władzę. Wewnątrz Lewicy sytuacja jest napięta, a koledzy partyjni Szejny nie kryją irytacji, sugerując, że poseł dał się złapać jak dziecko. Jeśli okaże się, że polityk złożył fałszywe oświadczenie majątkowe, może mu grozić kara od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat pozbawienia wolności. Klub oczekuje natychmiastowych wyjaśnień, a w przypadku ich braku Szejnie grozi zawieszenie w prawach członka. To nie pierwszy raz, gdy nad posłem zbierają się czarne chmury, wcześniej pojawiały się bowiem wątpliwości dotyczące rozliczania kilometrówek, a także kontrowersyjne doniesienia o dawnych incydentach obyczajowych. Choć sam zainteresowany zapewnia w mediach społecznościowych, że wszystko jest zgodne z przepisami, nie przedstawił dotąd żadnych dowodów na poparcie swoich słów. Czy luksusowy gadżet doprowadzi do upadku znanego polityka, czy sprawa rozejdzie się po kościach jako kolejna niefortunna wpadka? Tusk deklasuje rywali. Nowy sondaż zmienia układ sił. Najnowszy styczniowy sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej rzuca nowe światło na polską scenę polityczną, wskazując na potężną dominację Koalicji Obywatelskiej. Formacja Donalda Tuska osiąga rekordowe trzydzieści dziewięć i cztery setne procent poparcia, co przekłada się na dwieście piętnaście mandatów w Sejmie. Choć do samodzielnej większości brakuje jeszcze szesnastu posłów, przewaga nad drugim w zestawieniu Prawem i Sprawiedliwością jest miażdżąca. Partia Jarosława Kaczyńskiego notuje spadek do poziomu dwudziestu ośmiu i czterdziestu siedmiu setnych procent.
Według analizy Łukasza Pawłowskiego, K O skutecznie przejęła elektorat swoich mniejszych koalicjantów, stając się jedynym pewnym wyborem dla antypisowskiego wyborcy. Ekspert wskazuje, że punktem zwrotnym był głośny spór wokół Szymona Hołowni, który zniechęcił część wyborców do mniejszych partii koalicyjnych. W nowym parlamencie znalazłyby się tylko cztery ugrupowania, w tym dwie formacje o profilu prawicowym, Konfederacja z wynikiem dwanaście i dwadzieścia pięć setnych procent oraz Konfederacja Korony Polskiej, która zdobywa dziewięć i sześćdziesiąt cztery setne procent. System wyborczy w Polsce wyraźnie premiuje najsilniejszych graczy, co stawia Donalda Tuska w bardzo komfortowej sytuacji przed nadchodzącymi starciami o władzę. Mimo że cała koalicja rządząca straciła od wyborów około pięć procent poparcia, to właśnie rozdrobnienie prawicy i energia lidera Koalicji Obywatelskiej dają mu realne szanse na zbudowanie większości w kolejnym rozdaniu. Czy to już trwały trend, który na lata odsunie konkurencję na boczny tor? Nawrocki w Davos uderza w elity. Klimat to nie wszystko. Prezydent Karol Nawrocki mocnym akcentem kończy swój udział w Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, punktując największe błędy unijnych elit i światowego biznesu. Podczas spotkania z dziennikarzami głowa państwa nie gryzła się w język, stwierdzając, że Unia Europejska przespała kluczowe lata, zajmując się ekologią, Zielonym Ładem i przymusową relokacją migrantów, podczas gdy Rosja atakowała Gruzję i anektowała Krym. Prezydent podkreślił, że to właśnie kraje Europy Środkowo-Wschodniej miały rację, ostrzegając przed imperializmem Moskwy i w przeciwieństwie do państw Zachodu nie robiły z agresorem podejrzanych interesów na tak wielką skalę. Według Nawrockiego perspektywa całej działalności wspólnoty powinna zostać przesunięta w stronę naszego regionu, który najlepiej rozumie współczesne zagrożenia. Najbardziej zaskakujące są jednak słowa prezydenta o mentalności światowych liderów. Nawrocki ujawnił, że wielu polityków i gigantów biznesu w Davos nadal żyje w przekonaniu, że to zmiany klimatyczne są numerem jeden na liście światowych problemów. Polski prezydent stanowczo się z tym nie zgadza, alarmując, że stoimy w obliczu narastających konfliktów zbrojnych na całym globie, które wymagają natychmiastowej uwagi i realnych działań, a nie ideologicznych projektów. To jasny sygnał, że Polska domaga się twardej polityki bezpieczeństwa i odrzucenia naiwności, która doprowadziła Europę do obecnego kryzysu. Czy światowe elity wreszcie usłyszą głos z Warszawy? Czy nadal będą ignorować brutalną rzeczywistość na rzecz klimatycznych debat? Szturm na K R S. Czy Sąd Najwyższy będzie następny? Sceny mrożące krew w żyłach rozegrały się w siedzibie Krajowej Rady Sądownictwa, gdzie prokuratorzy w asyście licznych oddziałów policji dokonali drastycznego wejścia, które przewodnicząca Dagmara Pawełczyk-Woicka nazywa jawnym zamachem na konstytucyjny organ państwa. Podczas emocjonalnej konferencji prasowej szefowa Rady relacjonowała, jak ograniczono jej wolność osobistą, uniemożliwiając swobodne poruszanie się po obiekcie czy korzystanie z wyjść służbowych, a sędziowie i członkowie Rady byli siłą powstrzymywani przed wejściem do budynku. Dochodziło do absurdalnych sytuacji, w których nawet asystentka prokuratora miała problem z przejściem przez policyjny kordon, a na miejscu pracował ślusarz prujący zamki w szafach i drzwiach. Akcja miała na celu przejęcie akt rzeczników dyscyplinarnych, których minister sprawiedliwości Waldemar Żurek i rząd Donalda Tuska próbują odwołać mimo trwających kadencji, co Sąd Najwyższy uznaje za działanie bezprawne.
Pawełczyk-Woicka ostrzega z przerażeniem, że skoro władza wykonawcza pozwala sobie na takie metody wobec Krajowej Rady Sądownictwa, to na tej samej zasadzie w każdej chwili może dojść do siłowego wejścia do Sądu Najwyższego. Przewodnicząca podkreśliła, że minister sprawiedliwości uzurpuje sobie prawo do decydowania, który organ jest legalny, a który nie, co prowadzi do niespotykanego w państwach demokratycznych chaosu i poniżania sędziów. Podczas prezentacji zdemolowanych pomieszczeń ujawniono, że adwokaci zgłosili ponad czterdzieści zastrzeżeń do sposobu prowadzenia czynności, a posłom opozycji brutalnie uniemożliwiono przeprowadzenie kontroli parlamentarnej. Czy to koniec praworządności, jaką znamy, i początek ery, w której spory prawne rozstrzyga się za pomocą łomu i policyjnej tarczy? Polska i świat z niepokojem patrzą na te wydarzenia, które wielu komentatorów określa mianem pełzającego zamachu stanu, uderzającego w same fundamenty trzeciej władzy. Piekło kobiet czy nagłe wypadki? Gorąca debata o porodach na Sorze. W Sejmie wybuchła burzliwa dyskusja nad nowym rozporządzeniem Ministerstwa Zdrowia, które posłowie opozycji nazwali dramatem i prawdziwym piekłem kobiet. Punktem zapalnym stał się poród na szpitalnym oddziale ratunkowym w Leżajsku, do którego doszło po zamknięciu tamtejszej porodówki. Posłanki Prawa i Sprawiedliwości Urszula Rusecka oraz Barbara Bartuś oskarżyły rząd o masowe likwidowanie oddziałów położniczych. Według ich wyliczeń od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zamknięto ich aż czterdzieści dwa. Parlamentarzystki twierdzą, że nowe przepisy cofają opiekę okołoporodową o dwadzieścia lat i stanowią niebezpieczny eksperyment na zdrowiu matek i noworodków. Wiceminister Tomasz Maciejewski stanowczo odpierał te zarzuty, tłumacząc, że rozporządzenie tworzy jedynie specjalne pokoje narodzin na sytuacje nagłe i wyjątkowe, kiedy stan pacjentki uniemożliwia dalszy transport. Podkreślił, że zamykanie niektórych placówek wynika z trudnej sytuacji demograficznej oraz decyzji podejmowanych przez samorządy. Resort przekonuje, że wprowadza nowoczesne standardy, w tym powszechny dostęp do znieczulenia i godne warunki, a podobne rozwiązania z powodzeniem funkcjonują w Norwegii. Sprawa z Leżajska, gdzie interweniować musiała położna dyżurująca na izbie przyjęć, obnażyła jednak lęk pacjentek przed brakiem dostępu do specjalistycznej pomocy w mniejszych miastach. Czy to tylko incydentalne przypadki, czy początek rewolucji, która budzi tak wielki niepokój? Obsesja Trumpa na punkcie Grenlandii. Premier Norwegii ostrzega. Zainteresowanie prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa Grenlandią ma charakter niemal obsesyjny, a Europa musi zachować najwyższą czujność wobec jego dalszych kroków. Taką mocną ocenę przedstawił premier Norwegii Jonas Gahr Støre, komentując ostatnie wystąpienie amerykańskiego przywódcy podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos. Norweski polityk zauważył, że w trakcie trwającego półtorej godziny przemówienia Trump poświęcił duńskiej wyspie najwięcej uwagi, co dowodzi, że temat ten wciąż dominuje w jego myśleniu politycznym. Støre wskazał na charakterystyczny schemat działania prezydenta U S A, który polega na gwałtownym eskalowaniu napięcia, wywieraniu silnej presji i wysyłaniu sprzecznych sygnałów, by ostatecznie zmienić zajmowane stanowisko. Premier Norwegii podkreślił jednak, że europejscy sojusznicy nauczyli się już skutecznie dekodować ten specyficzny styl i potrafią reagować na niego z dużo większą rozwagą niż dawniej. Kluczem do sukcesu okazała się jedność Starego Kontynentu, oraz wypracowanie jednolitego przekazu kierowanego do Waszyngtonu. Choć Donald Trump zadeklarował w Davos, że nie zamierza używać siły w celu pozyskania wyspy i wycofał groźbę nałożenia dziesięcioprocentowych ceł na towary z ośmiu państw europejskich, norweski szef rządu zaleca ostrożność. Przypomnijmy, że taryfy te miały uderzyć w kraje, które oddelegowały swoje siły zbrojne na Grenlandię, a ich wejście w życie planowano na pierwszego lutego. Czarna seria na hiszpańskiej kolei. Kraj w obliczu katastrof. Hiszpania zmaga się z przerażającym tygodniem na torach, a najnowsze doniesienia z Kartageny budzą grozę wśród pasażerów i opinii publicznej. W czwartek pociąg wąskotorowy relacji Kartagena-Los Nietos uderzył w ramię dźwigu samochodowego, które zostało niebezpiecznie opuszczone bezpośrednio nad torowisko w pobliżu stacji El Abrevadero. Siła uderzenia była na tyle duża, że w składzie powybijały się szyby, a rannych zostało sześć osób, w tym osiemnastolatek oraz siedemdziesięcioczteroletnia kobieta. Na szczęście życiu szesnaściorga pasażerów obecnych na pokładzie nie zagraża niebezpieczeństwo, jednak to zdarzenie to tylko wierzchołek góry lodowej. Bilans poniedziałkowej katastrofy w Adamuz drastycznie wzrósł, a hiszpańskie służby medyczne potwierdziły, że liczba ofiar śmiertelnych sięgnęła już czterdziestu pięciu osób przy stu dwudziestu trzech rannych. Minister transportu przyznał otwarcie, że przyczyną tego dramatu mogła być wada torów, co stawia pod znakiem zapytania stan techniczny całej infrastruktury. Jakby tego było mało, we wtorek pod Barceloną doszło do kolejnego tragicznego wypadku. W wyniku osunięcia się muru oporowego po ulewnych deszczach wykoleił się pociąg, w którym na miejscu zginął maszynista, a trzydzieści siedem osób doznało dotkliwych poparzeń. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.